Dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień. Dzisiaj robimy sobie wycieczkę do Caminito del Rey. To jest w górach taki wąwóz. Potem wam pokażę, jak to wygląda. A teraz jedziemy właśnie pociągiem. Jakieś 45 minut od Malagi to jest. A, takie widoczki. No niestety akurat na stacji się zatrzymujemy. Takie widoki mamy. Już w góry wjechaliśmy. Tak wygląda w pociągu. I już jesteśmy niedaleko wejścia do tego Caminito del Rey. Ale że jesteśmy trochę za wcześnie, to sobie na zalew. Tu jest zapora niedaleko. I taki zalew tutaj jest elegancki. Ludzie sobie biwakują. Plażują w zasadzie, chociaż to plażą trudno nazwać, bo takie kamieniste nabrzeże. No, ale korzystają ze słońca. Opalają się. Rozgdokały się kaczki. Słyszycie ten dźwięk cykad, jak głośno słychać? Idziemy już do wejścia do Camino del Rey. O, takie jakieś tutaj skały przy dróżce. To jeszcze nie jest to Caminito, dopiero idziemy do wejścia. Szybkim krokiem teraz trzeba zasuwać, bo w zasadzie już tam powinniśmy być przy wyjściu, bo mamy przewodnika na 13, a już jest 2 po. <laughs> No i wreszcie jesteśmy na Caminito. Weszliśmy. Grupa była może 100 metrów już na drodze, musieliśmy ją dogonić.
Ja mam hiszpański. Tak?
O, jak widoczek. O, jaka tam przepaść w dół. A tutaj też jeszcze nisko, tam dalej będą lepsze miejsca.
To Caminito del Rey było wyremontowane tam kilkadziesiąt lat temu, a wcześniej było bardzo niebezpieczne. Tam widać kawałek tego starego.
No, ale tutaj trzęsie, taki podwieszany mostek jest. Masakrycznie buja. Pisała tabliczka, że maksymalnie 10 osób mogą wchodzić na ten mostek. Dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień. Tym razem już ostatni. Jestem w miejscowości Fuengirola, tak jak widać zresztą na załączonym obrazku. Koło stacji kolejowej w centrum miasta. To jest na południe trochę od Malagi, w stronę Marbelli się jedzie wzdłuż wybrzeża. Takie miasteczko. Idziemy dalej. Tam w tamtą stronę jest Malaga właśnie, stamtąd przyjechałem. Chyba się przepłynę stateczkiem do Benalmadeny, taka miejscowość tu niedaleko.
I tak sobie chodzę uliczkami tej Fuengiroli i oglądam. Cieszę się słoneczkiem, bo <clears throat> no jest tak gdzieś ponad 30 stopni tutaj. Ja wrócę do domu, do Birmingham, to będę musiał znowu w chłodniejszych temperaturkach siedzieć. Ostatni dzień ciepła i gorąca w zasadzie nawet. Nawet jakąś fontannę tutaj mają. Wprawdzie nie jest jakoś specjalnie wypasiona, no ale jest. <laughs> Mam już bilety kupione na statek. Będę sobie płynął godzinkę czasu do Benalmadena, a stamtąd wracam pociągiem do Malagi. I już jestem w porcie, przy Marince, w Marince. Pełno jachtów stoi, gonię na stateczek, za 15 minut wypływa. No i już jestem na statku, zaraz będziemy płynąć. Tam jest o widok na Muelle, czyli na Marinkę. Właśnie odpływamy. Wybrzeża w stronę Malagi.
I pędzimy sobie statkiem. Elegancja, Francja. Super. Fajna przejażdżka, podoba mi się. No i wpływamy do portu teraz w tej chwili. Przypłynęliśmy do Benalmadeny. Teraz będą nas przycumowywać. Tutaj już pani z obsługi coś tam szuka, linki do cumowania. Kapitan nas tutaj wprowadza, <laughs> ala. Statek się nazywa, o ile pamiętam, chyba Fish Star, czy coś takiego, czy Starfish chyba. No, jak ktoś chce się przepłynąć, to do jednej z tych dwóch miejscowości niech przyjeżdża i za 10 euro może sobie przejażdżkę zrobić. No, takie miasteczko wygląda podobnie do tego poprzedniego. Cała tutaj ta Hiszpania na wybrzeżu. Wszystko jest takie podobne. Budownictwo w stylu, roślinność, temperatura. Ma się wrażenie, że to cały czas to samo miasto. No i już będziemy dobijać do nabrzeża. Pasażerowie następni czekają. Już nas tutaj pani przycumowuje. Będziemy wysiadać. No i po zejściu ze stateczku idziemy sobie w stronę miasteczka Benalmadena do centrum. Muszę na stację dojść i stąd będę do Malagi jechał pociągiem. Już jest, kurczę, wpół do piątej, także pomału muszę się zbierać w stronę Malagi, bo wieczorem pociąg, nie pociąg, tylko samolot do domu. No tutaj taki pociąg troszeczkę podobny jak ten, co w Granadzie jechałem. Tam dalej widać plażę. Właśnie wyszedłem z portu. No tutaj taka jakaś ładna wieżyczka czeka na mnie. <laughs> Może się tam można wspiąć? Nie, nie sądzę.
Taką sobie główną ulicą idę do stacji. Są dwie stacje właściwie w tej miejscowości, ale obie są mniej więcej tak samo oddalone, jakieś 1,5 kilometra muszę naginać. No, już jestem na stacji kolejowej, El Pinillo się nazywa. Stąd już do Malagi jest jakieś 35 minut tylko. No i niestety to już jest ostatnie ujęcie. Jestem właśnie na lotnisku w Maladze i wybieram się do domu. Jeszcze mi godzinka została do odlotu z samolotu, także trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnej podróży. Cześć.